Witajcie w moim pierwszym odcinku z Clash Royale na tym kanale. Zacznijmy sobie od areny treningowej. Będą to raczej bardzo szybkie mecze, ponieważ nie chcę tutaj za długo siedzieć. Sobie rzucę fireball bez powodu. I tak w końcu król się uruchomił. Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków z tego, z tej gry, to możecie napisać w komentarzu. Oraz jeżeli będziecie chcieli, żebym sobie to grał na przykład poza odcinkami, też możecie napisać. A tutaj pierwsza skrzyneczka. O, można dać znowu battle. To sobie zbierzemy kilka skrzyneczek. O, tutaj dajemy króla i archerki na sam początek, żeby obronić. Postaram się dać jeszcze Gianta. Dobrze, król niestety zginie zaraz. Ale damy sobie następnego. Cyk. Przeciwnik widzę, że jest bardzo słaby. I wygraliśmy już. Cyk. To był szybki meczyk. Teraz idzie druga skrzyneczka. Sobie damy jeszcze je dwa razy battle. Tutaj sobie postawię Gianta. A, aha, to teraz automatycznie postawię. A sobie dam minions jeszcze, bo ich nie użyłem w ogóle. Raz, dwa, trzy. Dałem też na króla, ponieważ i tak już zaraz się urwę. Tak jak mówiłem. O, z tyłu te archerki obijają goblinki. Myślę, że to już jest wygrana. Ewentualnie dobijemy sobie. No, bardzo dobrze. Kolejna skrzyneczka.
I teraz tak, może sobie pójdziemy na drugą wieżę, bo cały czas na to idziemy, na tą lewą. Tak, dajemy tutaj sobie Gianta, Archerki i Minionsy naraz. Mogę to sobie obronić, ale nie mam jakby powodu, dla którego miałbym to robić, ponieważ i tak zaraz wszyscy tam zginą. I moi tutaj pobiją już. Żeby tego Pepera załatwić. Archerki sobie nie poradzą niestety, więc daję kolejne. I chyba też będzie koniec, jak tam strzałki. sześć H P. Co to jest? sześć H P. Dobra. Nie dam ci wieży zdobyć. I lecimy z archerkami, które już to wygrają. I cyk, kolejne zwycięstwo. O, teraz trzeba dać sobie imię. To dam PJoter Biznesu. I uwaga, opening wooden chestów, drewnianych skrzyneczek. Cyk. Aha. To sobie jeszcze poczekamy chwilę. O, i teraz cyk. Dostaliśmy dwie nowe karty. To tak, ulepszymy sobie archerki. Ulepszymy minionsy oraz strzałki. A nowe karty to muszkieterka i mini pekka. I teraz mój finalny trening, ostatni trening. Ciekawe, czy będzie jakoś trudniej, czy tak samo. Dawno też w tą grę nie grałem, więc może być ciekawie. Można sobie zostawić, ale trochę Giant tutaj będzie mi przeszkadzał, bo nie będę mógł wieży obronić. Ja sobie raczej poradzę szybko. O, już go nie ma w sumie. Niestety mojego też już nie ma. Uuu, przeciwnik dał strzałki. O, i muszkieterka nawet dobiła. Tak więc kolejna wygrana. Jeżeli chcecie, żebym też stworzył na przykład klub, to możecie napisać w komentarzu też. A tak, to ja powiem tyle, że żegnam was do następnego odcinka. Cześć!